Czym jest homeopatia? Oczywiście homeopatia cały czas zyskuje na popularności, choć wiele osób nawet nie wie, w jaki sposób działa, jak wpływa na człowieka. I właśnie dzisiaj się tym zajmiemy. Czym dokładnie jest homeopatia, na jakich zasadach, prawach się opiera i jaki ma wpływ na człowieka. Zacznijmy od tego, na czym się opiera. Tutaj stosowane jest tak zwane prawo podobieństwa. Prosto tłumacząc, można powiedzieć, że stosuje się substancje aktywne wywołujące u osób zdrowych symptomy takie jak choroba, którą chcemy leczyć. Więc mamy katar, osoba chora ma katar, stosuje się w jej przypadku substancje, które wywołują katar i podobne objawy u osoby zdrowej, czyli jakąś substancję, która wywołuje u nas katar. Ma to na, ma to na celu po prostu pobudzenie tej energii życiowej, żeby organizm w łatwiejszy sposób, prostszy sposób mógł się przeciwdziałać chorobie. Do tego substancje aktywne są rozcieńczane w wodzie, ale oczywiście nie raz, tylko wielokrotnie. Po każdym rozcieńczeniu są mieszane poprzez bardzo dokładne potrząsanie, po to, żeby zwiększyć efektywność otrzymanej substancji. Czyli rozcieńczamy, wstrząsamy, czy maszyna wstrząsa, żeby być dokładniejszym. Następuje kolejny etap rozcieńczania i tych etapów jest dosyć dużo. Kolejną zasadą, podstawą homeopatii jest przekonanie o pamięci wody. Ponieważ to wielokrotne rozcieńczanie doprowadza do tego, że płyn końcowy może nie zawierać nawet pojedynczych cząstek substancji aktywnych, tych mających pomagać. Dlatego homeopatia opiera się na tym, że woda posiada pamięć. Uważa się, że dzięki pamięci wody woda przejmuje właściwości lecznicze, czy też właściwości tej substancji aktywnej. Oczywiście nie są stosowane substancje aktywne pochodzące tylko z ziół, ale też ze zwierząt. Są to minerały, pierwiastki, związki chemiczne. Ok, ale teraz jak to działa tak w praktyce? Jak ma się do tego działanie? Po pierwsze, w środku końcowym, w tym płynie końcowym, który możemy kupić, nie ma najczęściej nic z substancji wyjściowych. Tych substancji aktywnych, które mają nam pomóc. A to zapamiętywanie właściwości wody, które mają wskazywać na pamięć wody, nigdzie nie zostało to u-, udowodnione po prostu. Woda, nawet patrząc na to tak z spojrzenia fizycznego, nie ma czegoś takiego jak pamięć wody. Woda nie jest w stanie zapamiętać tych właściwości. Dlatego ten efekt końcowy to nic innego, tylko na przykład woda z cukrem. I tu już możemy sobie zdawać sprawę, że homeopatia po prostu nie ma prawa działać. Nie ma czegoś takiego jak pamięć wody, nie ma czegoś takiego jak prawo, tak zwane prawo podobieństwa. Nie da się zastosować takiego czegoś, nie mówiąc już o tym, że ten preparat, który otrzymujemy, nie wiem, czy preparat to odpowiednie słowo, na koniec, on jest pozbawiony tych substancji aktywnych. Nawet jeśli by one działały, to nie mają prawa na nas ten końcowy rezultat zadziałać, ponieważ w tym czymś, w tym płynie nie ma tej substancji. Te właściwości, zasady, jakie mają, na jakich opiera się homeopatia, nie mają żadnych potwierdzeń, jeśli chodzi o te prawa, czy to fizyczne, czy chemiczne, czy w ogóle żadne z tych praw naukowych. Nie ma dowodów, nie ma badań, takich rzetelnych badań, czy też analiz, które w jakikolwiek sposób potwierdzałyby skuteczność homeopatii. Oczywiście poza efektem, efektem placebo. Doskonale zdajemy sobie sprawę, czym jest efekt placebo. Po prostu jeśli nasza psychika, jeśli my jesteśmy przekonani, że coś działa, że wpływa na nas w sposób pozytywny, wmawiamy sobie, że to zadziałało, że to działa, że to jest skuteczne. I nigdy nie udowodniono, tak jak mówię, w żadnym rzetelnym badaniu, w żadnej analizie, a przeprowadzano ich naprawdę sporo. Homeopatia to już jest ponad sto pięćdziesiąt lat, grubo ponad sto pięćdziesiąt lat stosowania jej, tak to ujmijmy, i nigdy nie udowodniono jej skuteczności. Oczywiście już tu nie mówię o przypadkach takich skrajnych, gdzie homeopatia ma leczyć choroby nieuleczalne czy coś bardzo ciężkiego, ponieważ to jest po prostu oszustwo, ale tutaj nawet jeśli chodzi o taki zwykły katar, przeziębienie, to w przypadku takich rzeczy też nigdy nie zaobserwowano poza efektem placebo żadnych pozytywnych skutków stosowania homeopatii. Niestety prawo nie wymaga od preparatów homeopatycznych dowodów na ich działanie, na ich skuteczność. A nawet osoby, które sprzedają albo też używają, albo też namawiają do homeopatii, one nawet nie próbują udowodnić tej skuteczności. To jest najbardziej straszna rzecz w tym wszystkim, że oni nawet nie próbują przekonywać, że to coś działa. Że to, że w tym płynie, w tej wodzie, najczęściej z cukrem, która była rozcieńczona tysiąc dwieście razy i wstrząsana, nie ma kilku cząstek tej wyjściowej substancji aktywnej i to ma działać, ponieważ istnieje pamięć wody. Pamięć wody, o której żaden naukowiec nigdy, no, nie ma czegoś takiego. Tak jakbyśmy postawili szklankę wody obok szklanki z herbatą, potrzymali to jakiś czas i ta woda obok zapamięta i będzie smakować jak herbata. Albo coś lepszego. Bierzemy łyżeczkę cukru. Ten eksperyment jest bardzo fajny i Chociaż długotrwały, to proszę go spróbować. Litr wody, łyżeczka cukru. Wsypujemy łyżeczkę cukru, zakręcamy na przykład butelkę, dokładnie mieszamy. Wlewamy, no żeby nie marnować tej wody, jedną dziesiątą tej wody do kolejnego litra wody. Mieszamy, jedna dziesiąta tej wody do kolejnego litra. Zróbmy tak sto razy i spróbujmy, jak słodki jest ten efekt końcowy. A to jest tylko niewielki wycinek tego, na czym opiera się homeopatia, czyli rozcieńczanie w nieskończoność. Aż do, do momentu, kiedy tych substancji aktywnych tam nie ma. Ja bym to wszystko zrozumiał, jeśli by te substancje aktywne jeszcze tam były. Gdyby to rozcieńczono raz, dwa razy, trzy razy. Oczywiście w niewielkich ilościach płynu. Rozumiem, jest substancja jakaś, ona ma w jakiś sposób nam pomagać, to tak jak rozcieńczamy jakiś syrop, sok, spoko, nie ma problemu. Ale jeśli ktoś wmawia nam, że efekt końcowy ma działać, ponieważ woda zapamiętała, że sto rozcieńczeń i wstrząśnień wcześniej tam był jakaś substancja, no to niestety ja tego nie kupuję. No i oczywiście żadne badania i analizy też tego nie kupiły, ale używając takiego prostego, normalnego myślenia, można właśnie do takich efektów przemyśleń dojść, ponieważ to nie ma prawa działać i to jest po prostu bardzo fajny sposób na genialny, olbrzymi interes. W końcu z jednego grama jakiejś substancji wyjściowej, jakiegoś minerału, pierwiastka, czegoś odzwierzęcego, czy jakiegoś rośliny, dajmy na to miętę, czy cokolwiek innego, co wywołuje kaszel, czy nie wiem, leczymy kaszel, to coś, co wywołuje kaszel. Mamy jeden gram tej substancji i możemy to rozcieńczyć w milionie litrów wody. Rozcieńczamy w tysiącu litrów, później w tysiącu, w tysiącu, w tysiącu, w tysiącu. Robimy tak tysiąc razy. W końcu mamy milion litrów wody. Użyliśmy jednego grama substancji i co najlepsze, to jest do sprzedania. A jak udowodnimy, że rozcieńczaliśmy sto razy i wstrząsaliśmy? Więc według mnie homeopatia to wielkie oszustwo. Coś niepotwierdzone, coś nie mające prawa działać, ponieważ to jest bardzo fajny sposób na zarabianie dużych pieniędzy. Tak jak powiedziałem, jeszcze rozumiałbym, gdyby tych substancji, tych na przykład ziół, był, była jakaś tam zawartość. No ale to by się nie nazywało homeopatią, to by się na przykład nazywało syropem z mniszka lekarskiego, herbatką z mięty, czy czymkolwiek. Ale to kosztuje. To kosztuje, ponieważ trzeba mieć tej mięty, tego mniszka dosyć dużo, żeby zrobić sto gram produktu. A tu wystarczy jeden gram i mamy partię na całą Polskę na rok. Tak to niestety działa. Dziękuję za uwagę. Jeśli oczywiście masz swoje zdanie, zrobisz, wyrazisz je w sposób kulturalny, zapraszam do sekcji komentarzy. Oczywiście są ludzie, którzy w to wierzą. Są ludzie, którzy uważają, że homeopatia pomaga. Świetnie. Mają pieniądze, pomaga im, nie ma problemów.
Innym pomaga na przykład, nie wiem, piramidka nad żywnością, super. Niech każdy robi to, co im pomaga. Ponieważ najczęściej homeopatia nie jest szkodliwa. Jedyny jej plus chyba. Najczęściej. Poza tym, że tracimy pieniądze. I możemy doprowadzić do tego, że prawdziwe zagrożenie na naszego ciała albo takie ostrzeżenie, jak to nasze ciało lubi nam dawać, zostanie po prostu pominięte. Ale się przedłuża, już jest ponad dziesięć minut, więc nie przedłużajmy. Chcecie więcej filmików tego typu albo chcecie jeszcze jakiś materiał o homeopatii? Oczywiście sekcja komentarzy. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, spójrz na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.